Hej, hej, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Teraz łuki podrapię.
A tak, łuki podrapię.
Kinia dziś podrapała.
A ja płynnego złota nie chcę drapać.
Nie lubisz, co?
Lubię płynne złoto zdrapkę, ale jak ty drapiesz.
Złoto lubię, ale nie płynne. <laughs> Nie do drapania.
Ja to nie, to ciężko się drapie.
Kochani, dzisiaj wkładzik na odcinek 35.
Tak.
Zobaczymy, co tutaj wpadnie. Mamy Big 777, krzyżóweczkę XXL, płynne złoto i dużo kasy. Czy tu dużo wydrapiemy? <laughs> Zobaczymy.
Tu są główne w dużo kasy jeszcze.
No to sprawdzamy. Jaka tu...
A co tak sobie przybliż? Daj mi, ja ci będę podawać.
Co? Co? Gdzie? Gdzie? Dobrze jest. Nie trzeba zmieniać.
Dzwonek trzymam.
Trzymaj dzwonek, będziesz dzwoniła, Miśka.
Dobrze.
Zdrapunia z numerem 32. Tu jeszcze pliku szukamy. A tymczasem, co tu jest u nas? Czego my tu, kochani, będziemy się spodziewać? 21, 1, 33 i 22. A mamy dwójkę. 24, 17, 35, 20. Prawie, prawie. 11, 31, 23, 32 i 36.
Nie udało się tym razem.
Albo blisko, albo daleko. Mamy chod.
Tak, kontrolne różne na główną się zgadzają.
Na główną tak, ale tu jej nie wydrapiemy. Może w... O, Miśka leci na grubo.
O!
Od razu mi te płynne złoto rzuciła. Kochani, zdrapeczka z numerem 20. Tu jeszcze symboli szukamy. Worek i złoto.
Worka i złoto.
Złoto mnoży wygraną razy 2, to czekajcie, ja muszę teraz oddalić. O, żeby było widać całą. I szukamy tego złota. A będziemy do tego złota szukali. 9, 14, czwóreczka, 41 i 26.
Oho.
Oho. No to zaczął. <laughs> Trzynastką.
13.
27.
Siódemeczka.
Siódemka. 29 i 38. 33 nie mamy. 36.
12.
Nie nasza. 17. 28. Pierwsze dwa rzędy nic nie dały.
Mhm.
Może tutaj.
Może?
37.
Trzydziestek nie ma.
24.
No nie ma.
Dalej nie nasze.
No nie ma. I 5.
I piątunia blisko.
Blisko.
Dobra, ostatni rządek. 21. 31. Trójka.
Blisko.
Najwięcej mamy blisko.
Tak.
<laughs> I kochani, złoto niepłynne.
Oj. Oj.
Złoto niepłynne.
To nic. Będziemy szukać dalej.
M. O, M, G.
Tak.
Zgadza się. <laughs> To nam się zgadza.
Proszę.
No to co? Może Big 7-7. Może siódemeczek poszukamy. No jakby tu w jednej linii 3 trafił. I razy 3, kochani.
Uuu. A od góry do dołu siódemki. Uuu.
A zdrapunia z numerem 20. No to sprawdzimy. Gra pierwsza. Bez siódemki. Kurczaki, aż za mocno pociągnę, to się drapie. Konieczynka twoja, zobacz.
Mhm.
Niuniu. O, tu złoto było. Tu by podwoił wygraną.
Mhm.
Ale my tu siódemek potrzebujemy. Nie ma. Arbuz, jabłko, banknocik. Serduszko dla was, kochani. I z lewej strony nic.
Nic, zobaczymy tutaj z drugiej.
To lecimy na prawo. Mikrofala.
Mikrofal.
Nic. Pusto. Owocówka.
Mhm. Jeszcze dwa.
Jeszcze dwie szanse.
Oj, jeszcze raz.
I
I pusto, widzisz jakie...
zobaczcie, i złoto, i złoto, i banknoty.
To i ja takie zdrapki przynoszę też.
A co tu było z ciekawości? Aha.
Mhm.
<laughs> Ta główna.
Czasem i takie trafiają się, a nawet najczęściej chyba. Z, T i W. Czyli tej zdrapce mówimy pa, pa.
To co, w krzyżówce nadzieja?
W krzyżówce nadzieja. Chyba creme de la creme zostawiony na koniec. Krzyżóweczka z numerem 5. Z ciekawości zobaczymy, co się tutaj zadzieje. Dobra, to sprawdzamy. Dwie pierwsze.
Mhm.
A będziemy szukali
O, ładnie zaczynasz.
TA, ale początek.
Ładnie.
TA. No powiem Wam, że start piękny, piękny.
Piękny, piękny.
Mamy co podrapać. Od razu nam tu przejaśnieje.
No, a ile jeszcze masz?
Przejaśnieje. No ile? No gdzie?
Tu.
Aj tam.
Tu.
Oj tam. No to tak dużo było?
No dużo, no.
Oj tam, oj tam. Mamy w bonusiku. A, było. Dobra, to lecimy tutaj sobie. A, A.
Widzisz, jak dużo? Jeszcze o literce T nie zapomnij.
Też ją od razu wyhaczam i dodrapię.
No tutaj chyba ci się udało.
Nawet nic nie pominąłem. Dobra.
No i tutaj też masz co drapać. No ładnie zaczynasz, powiem ci, że pięknie.
Oby tak dalej, zobaczymy. Zobaczymy. O, jest jeszcze tutaj w nurcie.
Chyba tak.
Dobra, to lecimy po dwie kolejne. J, W.
J, W
Dobrze. Szukamy J
i W.
i W. J, W.
Wszystko.
W bonusiku też coś dorzucamy. Ok, no to tutaj. W, W.
J nie widzę.
Czyli nie tutaj. Sprawdźmy sobie brzoskwinkę. W, J. Mamy W.
Wszystko.
Tym razem malutko, ale może pomogą. U, K.
U, K.
Dobra. K, K.
Jest i U.
No K do bonusiku.
No, powiem wam, że jestem pod wrażeniem, jak to idzie na początku.
Prawda? K i U.
Kardiolog. Kardiolog. K, U.
Wszystko.
Oj, malutko tutaj.
Malutko.
Tu malutko, a co w brzoskwince? K, K.
U jeszcze masz?
Nurt. Było U. Tyle.
Wszystko. No to kolejne.
Drugi rządek.
F, O.
F, O.
Podrapiesz. Chyba tak.
Do bonusika nic. Mamy F. To lecimy teraz O. Wszystko.
F, O, wszystko. To teraz tu.
Co tu? Co tu się zadzieje?
Zobaczymy.
Zobaczymy, podrapiemy.
I chyba mamy to.
Czy jakieś F?
Nie widzę.
Chyba nie tym razem. Dobra. No to lecimy dalej. SP. Tu mamy pierwszy.
Pierwsze.
S. S, P.
Wszystko.
Wszystko. Dobrze, dobrze. Tutaj. S, S.
Masz jeszcze, tak.
S.
Tu.
O, Niunia, dziabnęłaś i zaznaczyłaś. S, P. Wszystko. Chodźmy tutaj. S, P.
Chyba wszystko. No to kolejne dwie.
I kończymy GH, drugi rządek.
GH.
G, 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 G. Szparagi i to tylko jedna.
Wszystko.
Oj, oj, oj.
G. G.
I H literka.
Jest?
Nie widzę.
Myślałem, że widzisz. <laughs> A tutaj?
G widzę.
G, Uganda.
Ale H literki nie widzę.
Ani nie będzie, jest.
O, zobacz, jest.
Zobacz. Chociaż 1 na 3. Ok. No to L i N potrzebne do bonusa. No teraz tutaj było troszkę mało. Zobaczymy, co nam tutaj dadzą.
O, D, I.
D, I. Dobrze. Do bonusa dobrze. D. Mamy I, I. D, I, oj.
Masz mi.
Jeszcze w mimie.
Mhm.
I tyle. I. D. G niezdrapane.
G, właśnie. D, I. Jeszcze I na dole. Chyba wszystko.
D, I. Ciach, ciach. Sprawdzamy, sprawdzamy. Czy coś tu dorzucimy? No chyba nie tym razem.
Chyba nie.
D, I więcej nie widać. 4 do końca. A mamy L, B.
L, B.
L,
To jest drugi.
drugi. B.
L jeszcze.
No i tyle.
Mhm. W bonusiku L.
Tutaj na razie 2. W bonusiku miło, że te L wpada. Brakuje nam N. A szukamy L i B. L. Tu mamy też drugi.
Drugi. B jeszcze.
L, B, L, B.
No i chyba tak.
A co na samym dole? Tu gdzie mnożnik. B.
Mhm.
Pierwszy.
Pierwszy.
Dopiero pierwszy, ale. Tu R by zrobiło robotę.
Mhm.
R i N do bonusa. Czy będzie bonus? E.
E, C.
Kolejna zdrapunia bez bonusu. E, C. No to lecimy. E. E.
E, C.
No i kochani, chyba wszystko.
2.
Tutaj 2, ok. E, C. No nie wierzę.
2.
Ocie pierun.
Mhm.
Oj, oj, oj. C. C. No powiem wam, że jestem
Kalwin nie dał.
rozcarowany.
Rozcarowany? Zobacz, ile było, jaki był mnożnik. Razy 3? Razy raz. O proszę, a tu 5000? Nie, 40 zł.
<laughs> Bo my czekamy na te 5000 wydrapane, a nie tam w pustaku.
TB.
TB.
Kotku, no to masz całe zero na pomnożenie.
Co ja z tym, jak ja to pomnożę?
Ja nie wiem.
0 razy 0 równa się 0. <laughs> Kochani, no taki odcineczek mi się trafił.
Tak się trafiło, słoneczka, ale to nic, my będziemy dalej szukać.
Tak się przyniosło, ale ja się pocieszam, że nie tylko ja takie zdrapki przynoszę.
No właśnie, ja też takie przynoszę.
<laughs> To nie tylko moje wybory. Kochani, głowa do góry. Następnym razem będzie lepiej.
Oczywiście.
Wierzymy w to.
Buziaki. Pięknego dnia.
Buziaczki.
Pa, pa.
Pa, pa.